Rozmawialiśmy w czerwcu. Przed wakacjami życzyłem wam miłych wakacji, a teraz jesteśmy po i rozpoczynamy nasze kolejne rozmowy. Chciałbym zacząć od tego, że wakacje mogły na przykład minąć. Jeden z zapytanych chłopaków powiedział mi, no minęły, koniec, nie ma. Ktoś inny odpowiedział, było fajnie, trochę wyparowało z głowy. Ktoś inny mówił, no musiałem popracować, bo żeby przeżyć kolejny rok, żeby czegoś się nauczyć, trzeba trochę pracy. Pytałem młodych ludzi, was pytałem, jak to jest z takim czasem, kiedy się nie chodzi do szkoły, na uczelnię i kiedy człowiek może tak żyć, że minie, a może coś zrobić. Znalazłem jednego z chłopaków, który zdał maturę, cieszył się tym i pojechał, spakował się i pojechał do Powodzian. Znalazł starszą panią, babcię z dziadkiem, rozbił namiot na zagraconym podwórku i rozpoczął z nimi życie. Ciekawe, co mi powiedział po. Wyparowało mi trochę z głowy, odparowała głowa, trochę odpocząłem, ale stało się coś, co się jeszcze nigdy nie stało. Ruszyło mi serce. Myślę, że wakacje i rok szkolny i to wszystko, co jest z nami, jest po to, żeby jednak człowiekowi ruszyło serce. Poszliście do szkoły i znowu jest trochę problemów, trochę znowu więcej pracy, ale ja chciałem złożyć życzenia teraz, takie już zupełnie nie wakacyjne, ale zupełnie inne. Znalazłem w Ewangelii i sam z tym trochę pochodziłem, Jezusowe zdanie takie bardzo prowokujące, że żeby coś zyskać, trzeba stracić. Że taki sposób istnienia jest ważny, jest jedyny. Jak się dzisiaj to mówi przeciętnemu człowiekowi, to się trochę irytuje. Chcemy zyskiwać, nic nie chcemy tracić. Ten młody człowiek mi powiedział, Jezus ma rację. Straciłem miesiąc, można by tak powiedzieć. Można było po prostu siedzieć gdzieś w górach nad morzem. Ale zyskałem serce. Chcę wam to podpowiedzieć, może to się przyda w ciągu roku. Może warto tu i tam coś stracić, żeby jeszcze więcej zyskać. Tak dziwnie jest. Może Jezus ma rację, spróbujcie sprawdzić to, a okazji nie będzie brakowało. Chcę was trochę do tego sprowokować. Nasłuchałem się takich sytuacji przez wakacje i po wakacjach z waszych ust wiele. Chciałbym tym, którzy nie spróbowali, zaproponować, żeby spróbowali. Warto.